Siemano. No i stało się, Xmotos się popsuł. Po 300 motogodzinach no skrzynia uległa awarii. Stawiam, że to będzie albo wybierak, albo wodziki, bo skrzynia się blokuje. Ostatnio wyjechałem kawałek się przejechać. W sumie tak bez butów, bez niczego, bez plecaka i coś mi zarzęziło w skrzyni. Później znowu było ok i później znowu tak jakby tryby się zblokowały, koło zblokowało, motocykl zdusiło. No i musiałem z jakiś kilometr motocykl na sprzęgle pchać do domu. To i tak dobrze, że jakoś udało mi się to po prostu, bo na początku to koło całe było zblokowane i kurczę, mówię, tak przez teren, przez te piachy kilometr go dopchać, to chyba nie dam rady. Ale jakoś udało się poluźnić te tryby i na sprzęgle udało się go dotaszczyć jakoś do domu. A jak patrzyłem skrzynię, no to 200, 250, 260 cała, kompletna, zależy co tam się w motocyklu popsuło. Tylko najgorzej, że żeby dostać się do skrzyni biegów, no to trzeba rozpołowić silnik. Jeszcze zdejmę tutaj tę pokrywę sprzęgła i tutaj wychodzi od drugiej strony ten taki jak bolec, prowadnica do zmiany biegów i tu jest taki jak mechanizm, który rzuca je w dół, do góry, na dół, może tutaj coś, ale wątpię, to by było za optymistyczne. Stawiam, że właśnie albo wodziki, albo wybierak. Jednak 300 motogodzin. No chociaż jestem zaskoczony, bo powiem szczerze, że prędzej bym pomyślał, że nie wiem, tłok się skończy, korba wyjdzie bokiem, rozrząd przeskoczy, jakiś zawór się urwie, ale że skrzynia się tutaj rozsypie, no to się nie spodziewałem. Chociaż jak szukałem informacji, no to ktoś miał 30 motogodzin, w XB chyba 37 i mu się tryby rozsypały, tak samo skrzynia biegów się zablokowała. Także no może nie jest dużo takich historii, ale się zdarzają. No mówię, tam 300 motogodzin, te skrzynie wymienić choćby nawet całą, no to to nie jest jakieś, koszty nie są duże, tylko właśnie rozebrać. Bo żeby się dostać do skrzyni, no to musimy tutaj rozpołowić cały silnik, czyli po prostu cylinder z tłokiem, z głowica, wszystko musi być zdjęte. Tutaj od magneto musi być zdjęte, nie wiem, teraz ściągacz jakiś pewnie trzeba będzie dokupić, bo jak patrzyłem, to tam jakieś te śruby Zazwyczaj do magneto, do różnych silników różne te ściągacze są, ale zobaczymy, albo coś uspawam, albo coś dorobię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na razie to sobie go umyję i zrzucę z drugiej strony tamtą połówkę od strony sprzęgła. Zobaczę, co tam się dzieje, ale tam wątpię, że coś będzie. Za optymistycznie by to brzmiało, także trzeba będzie rozpołowić silnik. No i teraz już dochodzą koszt uszczelek. Jedna, druga, no uszczelki też tam chyba niedużo, bo 50-60 zł. Zależy, gdzie tam się szuka i najlepiej to sobie, jak właśnie będzie to zdjęte, to sobie wtedy na wzór dobrać, bo czasami piszą, że to do Loncina, do Xmotosa, a cholera wie od czego to jest. No chociaż tutaj te silniki, one są podobne, więc to tylko trzeba uważać, bo tu są dwie wersje na z wałkiem, no i bez, taka ta zwykła, bo to jest chyba ZS169FMM, a tamten z wałkiem jest chyba FM coś tam, nie wiem, nie pamiętam. No tak czy siak taka historia. Zobaczymy, czy ja to ogarnę, bo silnika jeszcze nigdy nie rozpoławiałem, jakoś tam dużo rzeczy tutaj przy głowicy, przy tłoku, przy sprzęgle coś tam robiłem, ale jeszcze silnika nie miałem okazji rozpoławiać, także powiem szczerze, że wolę się na tym uczyć niż na jakimś KTM-ie, Kawasaki czy Yamaszce za kilkadziesiąt tysięcy. No tylko że minus, no tutaj nie mamy żadnych serwisówek, także no wszystko po prostu na oko trzeba ustawiać. Jak te tryby mają być ustawione, jak te wodziki, no wszystko trzeba ustawiać na tak zwaną logikę, a z tym bywa różnie. Bo jak mamy firmówkę, no to ściągamy sobie w PDF-ie instrukcję i mamy z jaką siłą dokręcamy newtonometry, jak ustawić zapłon, jak ustawić rozrząd, wszystko to jest. Chociaż no tutaj to wszystko to sobie ustawię, to tylko chodzi w tej skrzyni, jak po prostu, jak ona tam powinna wyglądać, ale to człowiek tak czasami się właśnie martwi, za czym rozbierze, a później jak rozbierze, to się okazuje, że wszystko jest do zrobienia i do ogarnięcia. Także mówiłem, że będę informował, jak się coś popsuje, także informuję, żeby nie było, że same plusy i zalety, ale tak jak mówię, no 300 motogodzin to jest dużo. To w takim motocyklu, który porusza się po terenie, tak przy tej małej pojemności to wiadomo, że on praktycznie non-stop leci do odcięcia na wysokich obrotach, żeby to fajnie się zbierało. Także taka sytuacja. Będę raportował, nagramy jakiegoś filma, no co tam się stało w tym silniku. Jak się dowiem, to będę raportował. Dobra, siemandero.